Bardzo lubiłam, jak spędzaliśmy dużo czasu razem. Najbardziej to chyba wtedy, jak oglądaliśmy razem filmy. Albo te nasze wycieczki rowerowe. Były super. Tata pomagał mi w lekcjach i wszystko dokładnie tłumaczył. Potem jedliśmy obiad i zawsze było coś śmiesznego do opowiedzenia. I to wszystko było fajne, bardzo fajne. Ale od kiedy zaczęła się pandemia, to się zmieniło. Mój tata pracował w biurze, czasami zostawał nawet do późna, a teraz non-stop pracuje w domu. Wydaje mi się, że tego nie lubi, bo chodzi cały czas zdenerwowany i krzyczy, że nie ma na nic czasu i że wszystko jest na jego głowie. Jeszcze do tego denerwuje się, że mamy problemy w szkole. Kiedyś mi pomagał, a teraz się wkurza, a czasami nawet krzyczy i mnie wyzywa, że jestem głupia. Mama i tata są teraz w pracy jakby ciągle. Od rana do późna siedzą przed swoimi komputerami i nie mają zbyt wiele czasu dla nas. Nawet wieczorami pracują i mówią, że nie mają siły, żeby coś ugotować. Kiedyś wracali z pracy i mieli czas i dla nas, i na wszystko, a teraz zdarza się, że musimy sami sobie naszykować jedzenie. Smutno tak jeść bez mamy i taty. By powstał dom, potrzeba wiele troski. Nie pozwól mu się rozsypać. Jeżeli w twoim domu lub domu sąsiadów czy koleżanek i kolegów pojawi się przemoc, poinformuj o tym zaufaną osobę, panią w szkole lub zadzwoń na niebieską linię.